Hej kochani, po dłuższej przerwie postaramy się wrzucać częściej odcinki. Dzisiaj wskoczyliśmy do Adopt Me i zobaczycie, co będziemy tutaj sobie szaleć. Ja jestem dzisiaj dzieckiem, a dziecko jest dzisiaj mamą. Dobra, co robimy?
Tak. Idziemy po jajko.
Idziemy po jajko. Idziemy kupić jajko, bo mamy specjalnie uzbierane na jajka. Każdy z nas ma przynajmniej siedemset pięćdziesiąt Adopt dolców. Prowadź do jajek. O, ty będziesz szpanował pojazdem. Dobra, czekaj, ale ja chcę tu na pasażera, nie na rączki.
No.
Czekaj. Ej, bierz tego peta! Zabieraj go.
Dobra, biorę, biorę.
O, ja jestem bejbusiem i chcę pić.
Tam później.
Dobra, wytrzymam jakoś. Pić mi się chce, męczysz mnie.
Nie mam prawa jazdy!
No jedź po to jajko.
Nie mam prawa jazdy.
Głodna jestem, no. Szybciej.
Jadę, jadę.
Jedziemy, jedź. No dojedziemy po to jajko. Co ty robisz za sztuczki?
Nie wiem, nie.
Nie jesteśmy w cyrku.
Chyba jednak jesteśmy.
No weź, gdzie to jajko?
Jadę.
No jedź, no wiesz, gdzie to jeszcze nie, bo wyskoczę zaraz.
<laughs> Wiem, nie da rady.
Zabieraj się za to jajko. No to zejdź z auta.
Tyłem jadę.
Dobra, obojętne, może nawet zygzakiem. Albo lepiej nie, bo mam chorobę. O, i do szkoły chcę, no a ty co? Co to było?
Co się stało?
Dobra, idę stąd. Bo zaraz zmienię rodzica. Gdzie ty jesteś? Czy mamy iść do Exita?
Tak.
O nie, a ty... Co, co się stało?
Magia.
Magia. Patrz, ile ja mam zapotrzebowań. A nie widzicie na moim ekranie. Weź mnie nagrywaj, bo ja jestem, przepraszam, twarzą kanału.
Dobra, dobra.
Mamusiu.
Mam zapotrzebowania.
Ej! <laughs> Mam milion zapotrzebowań. No idź, rzesz.
Idę, idę.
Może najpierw... A czegoś mnie porzucił? Teraz muszę pomykać moimi... Ej, otworzyłeś peta!
Niech mój pet zrobi sztuczkę.
Dobra. Ja też otwieram peta.
No dobra.
Czemu mnie nie widać na odcinku? Idę się wtrynić pod kamerę. Ludzie, patrzcie, ja mam fajnego peta. Oto, co sobie wylosowałam ostatnio. Ta-da-da!
Że bre, ona jest
Tak, zebrę. Dobra, idziemy po to jajko najpierw, chodź. A potem będziemy...
Dobra, idziemy.
Będziesz mnie musiał nakarmić i te wszystkie zapotrzebowania. I pokażemy w tym odcinku, jak wszystkie potrzeby maluszków i petów załatwić bez wracania do domu. Bez wracania do tych exitów.
I bez wydawania robuxów, żeby mieć tu dom blisko.
Bez wydawania robuxów na pieniądze, na atrakcje, na to wszystko, co oni po prostu chcą. Tutaj się kupuje? Dobra.
Tak, tutaj.
Idziemy kupić jajko.
Drogie jajko.
A może mi się trafić to, co już mam?
Tak.
Ło. A mogę to tradować?
Tak.
Dobra. No to jazda. Idziemy kupić.
Łącznie mamy cztery procent na legendarnego.
Ja chcę pierwsza kupić jajko.
Nie to, nie to, nie to.
Jak to nie?
To droższe. Specjalnie zbieraliśmy.
A, to my to na droższe zbieraliśmy.
Tak.
O, kurczaki. Tu tak klikam. Ale pokaż tak. Nie no, po kolei, bo nie będzie widać.
Dobra.
zielony.
Dobra, ale pokazuj mnie tam na ekranie.
Pokazuję.
Dobra.
Uhuhuhu, co to jest?
Dobra. Jajko jest.
Co mam zrobić?
Ja też kupuję i mamy.
Co mam z nim zrobić?
Czekamy na, nie, na jego potrzeby.
A, to dobra, chodźmy stąd.
O, twój głodny. Głodny jest.
Chodźmy stąd, wyjdźmy stąd. Gdzie jest wyjście?
Głodny jest twój.
Ale wyjdę stąd, ja chcę stąd wyjść. Gdzie jest wyjście? Help me.
Tutaj.
Where, where? Oh no.
Nie teleportuj się.
Gdzie to wyjście? Dobra, mam wyjście, wychodzę. No przesuń się. No.
Ja wyszedłem.
Dobra, wyszłam. Szybko, ale ja też jestem głodna. Ty tu masz teraz dwójkę do opieki. Dobra, ja sobie nakarmię moją, moje jajeczko.
O nie.
Exit.
Czekaj, ja nakarmię jajeczko. Ja mam tutaj dużo jedzenia, haha. <gasps> Marshmallowy mi zniknęły, o nie. To ja wam pokażę skąd...
Ja mam zapasy.
Ja wam pokażę skąd wziąć marshmallowy.
Ja mam miód.
Pokazuj, co ja robię. Pokazujesz tam?
Tak, ja mam miód.
Dobra, chodź, moje jajeczko je. Pokaż, jak moje jajeczko je. No nie pokazujesz.
Pokazuję.
Zjadło jajeczko?
Zrobiło fikołka i zjadło.
O, dostałam miodek. Ja jem miodek, bo ja chcę zjeść.
Dałem ci.
Pokaż, jaki miodek. Przybliż się do mnie. Pokaż ludziom, jaki jem miodek ładnie.
O, dostałem za ciebie pieniądze.
A ja też dostałam pieniądze, że się najadłam. Kurczę, z tymi trade'ami. Jestem głodna, ja?
Tak.
Ja! Jeść, jeść, mam jeść! Ja mam jedzenie, haha, ale chcę od...
Moje jajko nic nie chce.
Dobra, daj mi jeść w tym czasie.
Lemoniada za jeden ten.
No ja kupiłam tu kilka lemoniad wcześniej. A już nie mogę kupować. Kup mi lemoniadkę, ale ja chcę jeść. Ja chcę jeść. Czemu nie mnie nie ma?
Dobra, chodź, chodź.
Idę się wbić na odcinek.
Chodź, chodź.
<laughs> No dobra. Poproszę lemoniadkę. Szybciej. O, mam. Dziękuję. Ubć, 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 ubć. Juhu.
Moje jajko nic nie chce.
Ale ty mnie w ogóle nie nagrywasz, smuteczek.
Nagrywam. Jesteś na ekranie.
Przekręć ten ekran tak, żebym była... O, ta, o, to rozumiem. O tak, o to chodzi. Nie, nie, że z góry.
Mama, e.
Nie, e, nie, bo tu trzeba ten... Dobra, chodźcie, bo to ja mam zapotrzebowanie na picie. Daj mi picie.
Picie?
Tak. Przepraszam bardzo, nie wiesz?
Kolejne dałem lemoniadę już.
No może jeszcze? No dobrze mówię, patrz. A może to mój pet, nie? Nie, no na picie pokazuję, bo może mi się bardzo chciało pić. Przepraszam, takie upały. Jest, napiłam się. Po...
Dobra.
Mówię, nie, nie rób tego ekranu z góry. Nie rób ekranu z góry. No tak. Dobra, chodźcie. I teraz... A, idziemy do szkoły. Ja już wiem, gdzie mam iść. Ja już ja, ha, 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 się uczyłam. Uczyłam się tej gry. Proszę nagrywać swojego bejbusia, jak się idzie uczyć.
Idę.
Proszę Państwa, idę się uczyć. No, halo, szkoła.
Moje jajko nic nie chce.
No dobra, może za chwilę. Siadam. Siadam się uczyć. dwa plus dwa równa się osiemdziesiąt dziewięć.
Dwa plus dwa to będzie cztery.
Masz książkę. Książkę.
Jest, brawo! O.
O, darmowe jabłuszka.
A czemu ja mam picie w ręku? Już mi się nie chce pić.
Darmowe jabłka.
Gdzie? A wiem, a no brałam kiedyś.
Tutaj.
O, ja nie mogę. Mogę! Ale fajnie, to ja te darmowe mogę, tylko nie mogę kupować.
Tak.
Kurczaki.
One w sklepie kosztują dwa złote za jedną sztukę.
Dwa adopty dolce chyba.
Tak. Dobra już.
Dolce.
No, szybciej, szybciej.
Nakarmiłem swoje jajko.
Dobra, ja jeszcze potrzebuję szkoły. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze. O nie, już wzięłam za dużo jabłek, już mi nie dają. Dobra, koniec szkoły. A teraz chodźcie. A czy ja chcę jeść znowu? Tak?
Chyba tak.
Dobra, ja jeszcze zjem szybko. I ja wam pokażę, bo ja sobie to wyczaiłam. Chodziłam i szukałam na upartego w tym świecie, gdzie znaleźć prysznic, bo wszystko inne jest tutaj i zobaczycie za chwilę, ale tego prysznica nie mogłam nigdzie znaleźć. Nie było w szpitalu, w szkole, w przedszkolu i w innych miejscach. Ale... A, czekaj, awaria. A ty znowu z góry ekran. W ogóle mnie nie widać. Patrz, ja tu jestem taką bezkształtną masą. Idziemy, dobra. Tylko ja umiem iść na ten prysznic od szpitala, więc muszę znaleźć szpital.
O nie.
Come on. Come on, bo mnie zgubisz.
Idę, idę, idę.
Come on, come on. Mamy szpital. I pamiętajcie, bo to jest najkrótsza droga, że za szpitalem możecie nawet sobie popłynąć, bo na tej plaży zaraz wyjdziecie, a ty mnie nie pilnujesz. Halo. Halo, ja tu czekam, proszę pana.
Będę szybciej.
No, idziemy. I tu prosto, po prostu praktycznie prosta droga.
Lecę.
Idziemy sobie na kemping. O nie, teraz nie ma kemping party. Ale jak poczekacie na kemping party, to tutaj jest otwarty darmowy prysznic bez robuxów i bez wracania do domu. O tu. Pokazuj im, no ja, aha, bo ja mówię, ja mam na ekranie co innego.
Pokazałam.
O tu. A teraz chodźcie na darmowe pianki. Idziemy zakosić darmowe pianki. Dobra. Hom, niom, niom. Proszę bardzo, pokazuj, jak zakaszamy darmowe.
O! Chcą spać. Biorę.
Chcą spać. Patrzcie, patrzcie.
Dobra, biorę.
Nie musimy wracać do domu. Pakujemy do namiotów tutaj pety i mamy zaliczone spanie naszych jajeczek. Ja jestem głodna, zjem sobie piankę. I tutaj możecie, jest taki tip, że możecie tutaj tyle razy klikać te pianki, aż wam zabroni gra i możecie mieć mega zapas na całą grę i pod ręką jedzenie. I tak samo są kanapki w szkole i w szpitalu chyba też jest jakieś jedzenie. I macie tutaj pełno darmowego jedzenia dookoła. I jest miska z wodą dla psa darmowa koło pani doktor w szpitalu, więc naprawdę tutaj macie... Nie musicie wracać do domu, wszystko tutaj jest.
W szkole tak samo.
I wykąpiemy się, jak będzie taka akcja, że pety chcą na kemping i wtedy otwierają się prysznice. Ja poszłam się sama spać, położyć, bo jestem grzeczna. A czego nie pilnujesz swojego <laughs> dziecka?
A, dobra.
To zgadnij, w którym jestem namiocie.
Nie wiem.
<laughs>
W zielonym. Tutaj, w czerwonym.
Dobra. To teraz... O, zjem tą piankę, bo mi przeszkadza. Czekaj, jem piankę. Dobra.
O, ja zrobię sobie jajecznicę. Jajecznicę.
Nie! <laughs> Gdzie moje jajko? Moje <gasps> jajko zostało!
Będzie pyszne jajko.
Matko, ja bym poszła bez jajka. No nie skacz! O nie!
Nie.
O nie! Co tu się stało? Co robimy?
Nie wiem, no może wyjdę i dołączę.
Tak myślisz? Dobra, skończymy na tym odcinek i pokażemy wam w kolejnym odcinku co?
No, wyklutę jajko.
Wyklute jajko, tak.
Albo wyklujemy, wyklujemy.
Wyklu- albo wyklujemy jajko w kolejnym odcinku, także śledźcie kanał i do zobaczenia. Pa!
Pa.